Cześć, z tej strony Elvenpat, witam wszystkich w moim kolejnym poradniku na temat League of Legends, tym razem na temat Yoricka. Będzie zarówno o Yoricku, jak również troszkę ogólnie o graniu na solo topie, na top lane'ie, jako że jeszcze nie było czasu, nie było okazji o tym jakoś tak ogólnie nawet porozmawiać. Zacznijmy szybko od jego spelli, które są w tym przypadku dosyć oryginalne, a mianowicie każdym swoim spellem Yorick przywołuje do życia na parę sekund gula, nieumarłego, jego sługę, który będzie zadawał obrażenia razem z nim dla przeciwników i przy okazji niemiłosiernie wnerwiał przeciwnych czempionów, jeżeli jest taki w pobliżu. I każdym spellem taki gul będzie miał inne właściwości również. Ale zacznijmy od jego pasywu, Unholy Covenant. Yorick otrzymuje 5% mniej obrażeń oraz sam zadaje 5% więcej obrażeń za każdego gula, który jest w momencie aktywny. Dodatkowo jego gule otrzymują 35% jego AD oraz 35% jego health'a, jako swoich własnych statystyk. A tak poza tym, jego Q Omen of War, następny atak Yoricka będzie mocniejszy i zada więcej obrażeń oraz przywoła gula na 5 sekund, gula, który jest szybszy i zadaje więcej obrażeń od przeciwnych, od pozostałych guli. Jest to gul atakujący. Jego W Omen of Pestilence. Yorick przywołuje na wskazanym obszarze gula spowalniającego, który oczywiście poza tym zada troszkę magic damage'a celom w pobliżu. Jest to skill AOE, może uszkodzić więcej celów naraz niż tylko jeden. I przez ten czas, kiedy będzie aktywny, ci przeciwnicy nadal są spowolnieni przez ten czas. Jego E Omen of Famine jest to gul leczący, który leczy Yoricka za część obrażeń, jakie sam zadaje. Zarówno w chwili przywołania, jak również przez te 5 sekund, przez które jest aktywny. Oraz jego ulti Omen of Death. Yorick tworzy kopię wskazanego czempiona, która posiada część jego attack damage. Można nią sterować. Taki summon, podobnie jak w przypadku np. Misia Łeni. Jeżeli dodatkowo ten champion zginie przez najbliższy chwilę po aktywowaniu tego spela, to ta kopia poświęca się za niego, ginie zamiast niego oraz przywołuje z powrotem do życia tego wskazanego czempiona i na maksymalnie 10 sekund. Może on dalej nawet po śmierci sterować swoim czempionem.
Moim zdaniem zawsze powinniśmy najpierw maksować tego gula właśnie leczącego, czyli E. Pozwoli on nam się o wiele lepiej utrzymać na lane, jak również jest niezgorszym skillem do harasowania przeciwników na lane. Jako że możemy go używać dystansowo na pewnej odległości. Champion przeciwny nie musi być bardzo blisko nas, żeby go można było aktywować. A poza tym, jakie drugie powinniśmy maksować Q, a na samym końcu W. Chociaż tutaj akurat zdania są podzielone, można spróbować również odwrotnie, jako drugie W na samym końcu Q, albo na przemian jakoś. Radzę przetestować samemu i jakoś to dobrać do własnego stylu gry. Szybko o runach i masterkach. Z run czerwone albo Armor Pen, albo Flat Attack Damage. Attack Damage będzie tu niegłupim rozwiązaniem z tego względu, iż zwiększy on również siłę ofensywną naszych wszystkich guli przywoływanych. Jako że przypominam, z pasywy Yoricka otrzymują one 35% naszego AD, tak więc jest to naprawdę niegłupie rozwiązanie w tym momencie. A poza tym żółte najlepiej Flat Armor, jako że większość przeciwników, których byśmy dostawali na solo topie, specjalizuje się właśnie w obrażeniach fizycznych, także to na pewno nie będzie głupie rozwiązanie. Poza tym z niebieskich Magic Resist per level, a z quintów albo Flat Health, albo Flat Attack Damage. A co do run, 21 punktów Defense i 9 punktów Utility. Myślę, że to jest najbardziej optymalne rozwiązanie. W tych starych masterkach jeszcze zastanawiałbym się dosyć mocno nad 0,921, nad wpakowaniem 21 punktów Utility, ale po tym reworku masterek jest to raczej słabo wydajne w porównaniu z 20 punktami w defense. No więc przejdźmy szybko do buildu, jakiego stosuję na Yoricka. Osobiście zaczynam najczęściej z Regrowth Pendantem oraz jednym health potkiem. Przy czym start ten należy zawsze dosyć mocno przemyśleć, zwracając uwagę na to, jakiego przeciwnika dostaniemy na naszym lane'ie. Można by to zmodyfikować w razie potrzeby, na przykład kupując Cloth Armor i 5 health potków. To jest takie bardziej defensywne rozwiązanie, jeżeli boimy się tego harasu z przeciwnej strony na lane'ie. Trzeba to zawsze przemyśleć. A poza tym kupujemy szybko Philosopher's Stone'a, jakieś buty. Często to będą na przykład Ninja Tabi. Jak już wspomniałem, większość postaci na topie to specjalizuje się w zadawaniu fizycznych obrażeń, także będą tutaj bardzo przydatne. A jeżeli nie ma takiej potrzeby, to Mercury Treads oczywiście. A poza tym szybko kupujemy krople, rozwijamy ją do Manamuna. Ten Mana Regen naprawdę bardzo przydaje się zarówno na lane, jak i w późniejszych etapach gry. Mana Regen oraz maksymalna mana, jako że Yorick polega głównie na spamowaniu tymi spellami swoimi autoatakami, raczej nie zada zbyt wiele obrażeń, jeżeli nie może się wspomóc tymi swoimi wszystkimi gulami w danym momencie. Także myślę, że jest to bardzo dobry item dla niego. A dalej na przykład Spirit Visage oraz Frozen Heart. To są takie core itemy, je składam praktycznie zawsze i nie narzekam na ten build, bardzo dobrze się sprawuje, to myślę. Jeżeli chcieliby coś modyfikować, to można na przykład wprowadzić Trinity Force'a zamiast Frozen Hearta.
Warmog plus Atma nie próbowałem tak grać, myślę, że to nie ma zbytniego sensu w przypadku Yoricka. Co do Summoner Spelli, polecam nadal Flasha, mimo tych wszystkich nerfów, których się doczekał ostatnimi czasy, a do tego teleporta. Teleport jest dosyć ważnym spellem, jeżeli zastanowimy się troszkę dogłębniej nad właśnie samą specyfiką top lane'a. A jako że miałem o tym troszkę wspomnieć, to może teraz powiedzmy troszkę sobie na ten temat. A mianowicie top lane jest specyficzną linią z jednego prostego powodu. A mianowicie mamy wszędzie daleko. W początkowych etapach rozgrywki wszelkie teamfighty początkowe, wszelkie akcje zazwyczaj rozgrywają się w okolicach mida i botlane'a, również w okolicach Dragona najczęściej. No a więc mamy dosyć spory kawałek, jeżeli byśmy chcieli się tam udać w miarę sprawnie. I tutaj właśnie przychodzi ten teleport. Do tego na topie powinniśmy skupić się głównie na lasthitowaniu minionów na farmie. Killa nie zawsze się uda zdobyć, jako że większość czempionów grających na topie są to czempioni nastawieni na tankowanie w późniejszych etapach gry. I zabicie takich nie zawsze jest możliwe. Tak więc farma powinna być naszym głównym celem, przynajmniej w początkowych etapach gry. Do tego dochodzi również wszelkiego rodzaju harasowanie przeciwników na lejnie, odcinanie ich od własnej farmy, a w tym akurat Yorick sprawdza się znakomicie. Non-stop karanie tymi gulami bez przerwy potrafi strasznie obić, strasznie wnerwić przeciwników. Zabić niekoniecznie. Ze zdobyciem killa możemy mieć delikatne problemy na lejnie. Jako że Yorick nie jest w stanie znikować przeciwnika dosyć szybko, natomiast potrafi zadawać ten damage dzięki tym gulom dosyć ciągle, stale i nieprzerwanie przez długi okres czasu. A poza tym, tak jak mu wspomniałem o tym teleporcie, on jest dosyć ważny, zarówno do szybkiego powrotu na lane'a, jako że mamy tam dosyć daleko z bazy, jak również na przykład biorąc Ignite'a, nie raz, nie dwa, nie, zgodzę się z tym, udałoby się zdobyć jakiegoś killa na lane'ie, ale myślę, że jest to nadal mniejsza korzyść w porównaniu do tego, że możemy na przykład teleportować się szybko w okolice dolnej linii, w okolice smoka i tym samym wspomóc naszych teammateów w jakimś początkowym teamfightie, które właśnie zazwyczaj mają miejsce w okolicach smoka, zadecydować tym ruchem o jego wygranej i zgarnięcie samego smoka. Jest to korzyść moim zdaniem nieporównywalnie większa od tego killa na linii pojedynczego, który może by się udało zdobyć dzięki temu Ignite'owi.
Tak więc jak zawsze w przypadku tych moich wypocin całych mieliście okazję obserwować używanie tych wszystkich spelli i zachowanie w różnych sytuacjach. Tamte sytuacje były dosyć ciekawe nawet w paru miejscach, to trzeba przyznać. A z takich rzeczy ogólnych, co jeszcze sobie przypomniałem w międzyczasie, ważną statystyką w przypadku Yoricka jest cooldown reduction. Chyba o tym nie mówiłem wcześniej. Właśnie ten build, który podałem, a mianowicie Spirit Visage i Frozen Heart, ma również tą dużą zaletę, że pozwala nam wyciągnąć maksymalną redukcję cooldownów bez potrzeby posiadania blue buffa przez nas. I to jest dosyć spora zaleta tego buildu. A tutaj właśnie przykład tego, o czym wspominałem tak dosyć długo. Teleport do Warda, jakaś bitka o smoka w początkowych etapach i dzięki temu właśnie zdecydowanie na plus również uda się zrobić smoka. I to jest bardzo dobra zagrywka. Ale o jednej rzeczy należy pamiętać. Teleportować nie można się do czempionów. Można jedynie do minionów, do towerów, do wardów, no i całego innego badziewia jak grzybki od teamu, turety, Heimera i takie tam. Ale do czempionów nie można. Także również prośba do naszych teammateów powinna się pojawić, jeżeli nie mają takiej świadomości. Jeżeli oczekują od nas, że przeteleportujemy się w kluczowym momencie, to należy pamiętać, żeby ktoś postawił warda jakiegoś w danym miejscu, żeby nam to umożliwić w ogóle. A tutaj zacznie się dosyć długie oblężenie bazy przeciwników. Tutaj <laughs> sieka na całego. A z takich rzeczy, co jeszcze miałem wspomnieć? Jak kontrować Yoricka na lane, bo to jest taki mały trik jeden. Granie na niego to jest miejscami, momentami koszmar, naprawdę potrafi uprzykrzyć życie, ale można to nieco zniwelować. Jest taki bardzo prosty trik. Gule przestają nas atakować, jeżeli znikniemy im z zasięgu widoczności. Czyli po prostu, jeżeli schowamy się w krzaki, one tam za nami nie wejdą, po prostu. To jest bardzo taka mała wskazówka, jeżeli ktoś gra naprzeciwko Yoricka, a ten strasznie mu życie uprzykrza, to można to takim trikiem nieco zniwelować. Jak puści nam te dwa gule dystansowe, którymi najczęściej się właśnie harasuje, to chowamy się szybko w krzaki i przestają nas atakować właśnie w takim momencie. A jeszcze może co nieco o roli w teamfightach. Yorick powinien być właśnie traktowany jako taki typowy off-tank. To wspominałem w przypadku bodajże poradnika o Lee Sinie. Tutaj nie ma takiego dobrego przykładu, ale wcześniej były znakomite właśnie do tego, żeby pokazać. Powinniśmy ślęczeć właśnie na przeciwnych AD carry, AP carry, supportach, wykluczać ich z teamfightów.
Poza tym taki jeszcze wskazówka. Ulti w teamfightach powinno być rzucane głównie na czempionów, na czempiona z największą ilością zadawanych przez niego fizycznych obrażeń. Najczęściej będzie to AD carry jakiś z naszego teamu. To wtedy będzie to największa korzyść, jeżeli właśnie na niego użyjemy tego ulti. No, i chyba tyle. Mam nadzieję, że nie zapomniałem o takich. Na koniec taka zbiórka takich pierdół może wyszła troszkę, no ale tak w sumie przypomniałem sobie <laughs> dopiero. Nie wiem, czy nie w czasie, no ale trudno się mówi. Ale to tyle na dzisiaj. Komentujcie, subskrybujcie, pytajcie. Będę odpowiadał na pewno. I do zobaczenia. Cześć!
Victory!